Siemanko załoga, z tej strony Ziomku, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii lan History. Kochani, na początku chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie łapki w górę, za wszystkie pozytywne wiadomości pod ostatnim filmem, za wszystkie komentarze tutaj na YouTubie, naprawdę dzięki śliczne. Cieszę się, że mój luźny filmik wywołał taki pozytywny odbiór i bardzo dużo wiadomości właśnie dostałem na temat tego, jak fajnie znowu porozmawiać w wspólnym gronie o lanach oraz o tym, jak fajnie właśnie tutaj to przedstawiłem, dlatego dzięki śliczne. No i lecimy sobie z kolejnym tematem, tak? Drugi odcinek, drugi lan. Lanów trochę było, jest o czym opowiadać, ale ten lan był wyjątkowy. Zaczynamy. Kochani, mamy rok dwa tysiące siedemnasty. Yy, Jestem niedługo po pierwszym lanie, tak? Pierwszy lan to był dwa tysiące szesnasty rok, dokładnie końcówka. No i wiedziałem, że na pewno na tym moja przygoda się nie skończy, tak? Po tym jak poznałem te pierwsze lany, jak wygląda ta atmosfera, jak wygląda tutaj właśnie przygotowanie, wiedziałem, że chcę dalej kontynuować swoją karierę i oczywiście potrzebuję do tego kolejnego zespołu, tak? Tak więc grałem sobie w tym, tym okresie sporo faceitów, poznałem z paru naprawdę fajnych zawodników, z którymi przyjaźnimy się do dzisiaj. No i rozmawialiśmy sobie wspólnie, działaliśmy. No i po pewnym czasie okazało się, że fajnie się dogadujemy. No i postanowiliśmy sobie pojechać na lana. Oczywiście nie mieliśmy pełnego zespołu, mieliśmy tam taką małą grupkę. No i yy, postanowiłem, że poszukamy sobie właśnie turnieju. Mieliśmy tam właśnie już obczajony jeden turniej, na który mieliśmy się szykować, ale nie wiedzieliśmy właśnie, czy on do końca na pewno będzie organizowany, bo to były właśnie takie na początku dopiero plotki, yy, czy będzie właśnie ten turniej w tym roku, czy nie. No ale właśnie jeżeli chodzi o nasz zespół, to potrzebowaliśmy kolejnego zawodnika, jeżeli chodzi o turniej lanowy. No i oczywiście daliśmy tutaj znać, że mm, poszukujemy kolejnego zawodnika, że chcielibyśmy pojechać na najbliższy turniej lanowy, który wiemy, że gdzieś tam mniej więcej będzie w tym okresie. No i odezwał się do nas właśnie jeden kolega, mm, który powiedział, że też ma doświadczenie lanowe, że jest również graczem zespołowym, no i że bardzo chętnie chciałby z nami tutaj pograć i powiedzieć, no to powiedzieliśmy, że dobra, spoko, nie ma problemu. Pograliśmy sobie na luzie na początku chyba tam parę faceitów, parę meczyków, no i postanowiliśmy, że sobie taką grupkę zbierzemy i już właśnie powoli zaczniemy się przygotowywać do turnieju. Kolega właśnie powiedział, że słuchajcie, możemy szykować się do tego lana, ale ja mam jeszcze jeden taki lan na oku, że jest coś organizowane i jest to coś naprawdę poważnego. Jeżeli chodzi o profesjonalizm, jest to najwyższa półka. No i pomyślałem sobie, dobra, skoro tak mówi, to ja na lany bardzo chętnie, nie mam problemu. Mówi ten kolega tylko jeszcze właśnie taką jedną rzecz na koniec, że słuchajcie, ten lan jest troszkę daleko, więc miejmy nadzieję, że będziemy w stanie pojechać tą ekipą, tak? No to dobra. Pogadaliśmy sobie. Na początku zmienialiśmy troszkę te grupki. Tam wiadomo, nieraz się ktoś wysypał. No ale graliśmy sobie ogólnie tym mniej więcej stałym składem. No i Doszliśmy do takiego etapu, że mieliśmy już informację na temat tego turnieju, mieliśmy już ułożoną grupkę graczy. No i postanowiliśmy sobie mm, zagrać do tego turnieju kwalifikacji. Tak więc po zalogowaniu się na platformę Faceit, do zapisaniu się na kwalifikacje, dołączyliśmy do kwalifikacji na turniej Super Game Esport Turek dwa tysiące siedemnaście. No i wieczór, yy, który był kwalifikacjami lanowymi, zakończył się pozytywnie dla nas, przeszliśmy przez kwalifikacje. Yy, przygotowaliśmy się do tego całkiem fajnie, mieliśmy tam już mniej więcej ograne jakieś mapki, więc nie graliśmy tak na totalnym luzie. No i oczywiście, jak to wiadomo, jak zbiorą się te grupki lanowe, na początku jest mega motywacja, żeby wygrać te kwalifikacje, fajne uczucie, a później jeszcze większa motywacja, jeżeli chodzi, prawda, o przygotowanie się do lana. No i tutaj właśnie już zaczęliśmy już działać sobie na poważnie, co mi się bardzo podobało, trenowaliśmy sporo, na pewno więcej niż y, z tą grupką pierwszą lanową. Um, no i naprawdę wyglądało to całkiem fajnie, tak? Szykowaliśmy się do tego lana i mieliśmy tam właśnie już kolejnych zawodników. No i dobra. Patrzę, jedynie właśnie taki problem był w tym, mniej więcej, że tak jak właśnie wspomniałem, ten lan był pięćset kilometrów od miejsca, w którym mieszkałem. Myślę sobie, dobra, wycieczka to wycieczka, ja chcę tutaj, prawda, poznawać kolejnych zawodników, poznać sobie tutaj mniej więcej, jak wygląda ten Counter-Strike na półprofesjonalnym poziomie, kto wie, może kiedyś na bardziej zaawansowanym. No i yy, postanowiliśmy, że mimo wszystko jedziemy. Ja pomyślałem właśnie, że może jakoś się tam dostanę, ale oczywiście dzięki temu, że mam kochanych rodziców, powiedzieli, że słuchaj, nie ma problemu, pojedziemy sobie ekipą, czas jest wtedy akurat, wszyscy mają wolne, jedziemy razem. Takie mini wakacje. No to myślę sobie, to spoko, fajnie. Dzięki śliczne, kochani rodzice. No i mieliśmy już obgadany temat, tak? Weekend to był oczywiście marca, połowa marca wtedy. Um, I mieliśmy już właśnie tą ekipę. Mamy dwa dni do lana. Fajnie, już coraz więcej sobie przygotowaliśmy i mapki, obgadaliśmy sobie, trenowaliśmy właśnie tutaj różne pistolki, różne standardy i tak dalej. Mieliśmy nawet igla wyznaczonego. Wtedy ja w ogóle właśnie nie byłem taktykiem, to był dopiero taki początek mojej zajawki, jak dopiero zaczynałem się uczyć tego. No i mamy już dwa dni do lana. Pisze od nas jeden ziomuś, że niestety przeprasza, ale dostał taką wiadomość. No i e, okazało się, że jeden kolega nie może jechać ze względu na to, że mm, musiał zostać w pracy, a z racji tego, że była to praca państwowa, to ciężko było tam załatwić zwolnienie, tak, że to były szkolenia. No i dobra, co robić? Mm, jest chwila niepewności, zawodnicy troszkę, prawda, niepewni, no bo wiadomo, pięćset kilometrów. Większość od nas była z południa Polski, mimo tego jechaliśmy sobie na tego lana.
No i została właśnie kwestia tego, czy w ogóle jedziemy na tego lana. Ja oczywiście powiedziałem, nie, słuchajcie, nie poddajemy się, nie ma takiej opcji, musimy znaleźć kolejnego zawodnika. No i właśnie wtedy, mm, kiedy właśnie kończyłem Faceita, rozmawiałem sobie z moimi dwoma kolegami dobrymi, mianowicie Dominikiem i Jankiem. I mówię wam, yy, chłopakom, tutaj, słuchajcie, yy, jest taka sprawa, mieliśmy jechać na tego lana i brakuje nam akurat jednego zawodnika, bo myśmy się poznali tak mniej więcej już w okresie, jak ja już jechałem na tego lana i nie graliśmy tych kwalifikacji razem, pomimo tego, że już złapaliśmy dobry kontakt. No i tak rozmawiamy, no i Dominik mówi, słuchaj, to no w sumie ja, ja tam jeżdżę na te lany. Ja mówię, no kurczę, hmm, no to co, chciałbyś może pojechać z nami na takiego lana? Dominik chwilę się zastanowił, no w sumie spoko. A zapytałem się Dominika po pewnym czasie tam, prawda, oczywiście, a słuchaj, ty skąd jesteś mniej więcej? Ja mieszkam w tym i w tym miejscu. No i co się okazało, Dominik mieszka pół godziny ode mnie. Więc <laughs> takie są właśnie piękne przygody lanowe. No i ja od razu właśnie tutaj z Dominikiem zacząłem tego wieczoru rozmawiać, czy chciałby z nami pojechać. No i okazało się, że jest bardzo pozytywnie nastawiony, że chciałby z nami zagrać. No i dobra, oczywiście tam taktyczna grupa na Messengerze, zawodnik dodany. No i jedziemy sobie na lana. No i mm, jesteśmy już zapisani na tego lana, oczywiście wiadomo. Jedziemy sobie na wycieczkę. Yy, jedziemy sobie na lana, oczywiście Dominik pojechał z nami wtedy. Spotkaliśmy się pierwszy raz tak naprawdę przed podróżą na luzie, ale naprawdę bardzo fajnie wspominam okres przygotowawczy do tego lana. Trenowaliśmy sobie fajnie, plus wycieczka, zatrzymaliśmy się po drodze w restauracji, pożartowaliśmy, posłuchaliśmy sobie dobrej muzyczki w aucie, naprawdę fajny klimat, super emocje. W międzyczasie oczywiście e, rozmowa na Messengerze, jak tam chłopaki, jak u nich przygotowania, wiadomo, każdy tam zgrywa swój konfig, bierze myszkę, bierze podkładkę, klawiaturkę i tak dalej. No i taki, wiecie, fajny klimacik, że jedzie się na lana, jest się fajną ekipą, zgraną i ma się kontakt, prawda, na bieżąco ze swoimi zawodnikami. No i jedziemy sobie na tego lana i co mi się podobało w tym koledze właśnie, mm, który zorganizował tak naprawdę ten wyjazd na tego lana, który zaproponował nam ten turniej, Oskarze, yy, że mega fajnie załatwił wszystko, mianowicie przyjeżdżamy na miejsce, mieliśmy już podany nocleg, gdyż yy, fajnie to zorganizował, że już od razu zabukował nocleg, myśmy oczywiście się rozliczyli tam w międzyczasie, bo to wiadomo, jeszcze wpisowe tam yy, były i nocleg. No i dojechaliśmy na miejsce i naprawdę to był chyba najlepszy nocleg, jaki miałem na lanie, bo mianowicie mieliśmy mega dużo przestrzeni, był to nowy, wyremontowany domek, tak naprawdę niedrogi, bo czterdzieści złotych, a mm, mieliśmy do dyspozycji całą jadalnię, świeżo wszystko wyremontowane, jeden pokój i jeszcze jeden taki właśnie duży salon, gdzie były cztery łóżka i telewizor, a ten właśnie drugi pokój miał jeszcze dwa łóżka, więc naprawdę sporo miejsca. No i przyjechaliśmy sobie wieczorkiem na właśnie to miejsce.
Tak jak właśnie wspomniałem też w poprzednim odcinku, na który zapraszam, że ja zawsze na lana przyjeżdżałem dzień wcześniej i zazwyczaj moje ziomki też, gdyż nie chcieliśmy właśnie tutaj jechać bezpośrednio na lana, zmęczeni i tak dalej, tylko złapać też dobry kontakt. No i przyjeżdżamy na lana, witamy się, prawda, wszyscy razem, pierwszy raz się widzimy, spotykamy. No i y, od razu złapaliśmy naprawdę fajny kontakt, spędziliśmy mega fajny czas, zamówiliśmy sobie oczywiście lanową pizzę na początku taktycznie. Mm, porozmawialiśmy sobie mniej więcej o tym, mm, jak chcemy grać, jak chcemy zacząć nasz jutrzejszy turniej. No i czekaliśmy jeszcze chwilę, dojechał nasz piąty kolega, tak więc przywitaliśmy się, no i zjedliśmy sobie pizzę, później oczywiście jeszcze jedną, wiadomo, kto z chłopakami na lanie bywa, z nowymi chłopakami. No i naprawdę było bardzo fajnie, wszyscy żeśmy się zgrali, Dominik też był zadowolony, przyjechaliśmy sobie, mm, był właśnie Dominik, Oskar, Jacek później właśnie już był na miejscu, kiedy my dojechaliśmy. Też oczywiście pozdrowienia dla wszystkich chłopaków. No i yy, co dalej? Przyjechał właśnie ten kolega Filip. No i siedzieliśmy sobie na lanie. Tam właśnie już, jeżeli chodzi o nocleg, to siedzieliśmy jeszcze przed tym. No i została kwestia wieczorna. Pamiętam jak dziś, że to był piątek wieczór, oglądaliśmy film Troja. Bardzo fajny film z Bradem Pittem. No i siedzimy sobie, siedzimy, no i nagle Oskar siedzi na telefonie i mówi: słuchajcie chłopaki, kurde, trafiliśmy chyba na jeden z dwóch najmocniejszych zespołów na lanie. No i myślimy sobie, dobra, no wiadomo, tam co niektórzy, jakiś mały stresik na pewno był. No ale myślimy sobie, dobra, jesteśmy na lanie, nie jechaliśmy tak dużo po to, żeby gdzieś tutaj zaraz odpaść, prawda, jakoś damy radę, z grupy trzeba wyjść. No i mm, rozmawialiśmy sobie, no i spędziliśmy fajny wieczór. No i poszliśmy sobie już za niedługo spać. Oczywiście nie mogliśmy zasnąć, cały czas właśnie chawa i na Messengerze i, i zdjęcia i prawda taka mini imprezka, bo tam prawda chipsy, <laughs> taka piękna dieta lanowa, prawda, chipsy, pizza i tak dalej, ale oczywiście bez alkoholu. Nie robiliśmy tam jakiejś, prawda, no niefajnej imprezki czy coś, tylko normalnie spędziliśmy sobie fajnie czas, tak? E, wspólnie jako załoga przed lanem. No i mieliśmy już właśnie wszystko przygotowane, sprzęt spakowany, oczywiście tam jeszcze na lanie każdy pokazał, no pokaż tam myszka, pokaż tam klawiaturę, jak wygląda, wow, moja tak, tak wygląda, więc fajnie, fajnie to wspominam, szczególnie w tym okresie. No i idziemy sobie spać, oczywiście każdy gdzieś zasnął koło drugiej, trzeciej, wiadomo, pobudka gdzieś o siódmej bodajże. No wiadomo, chcemy być szybko na lanie, nie ma co zamulać i przychodzić bezpośrednio przed meczem. No i postanowiliśmy, że właśnie będziemy od razu rano na lanie. Wchodzimy i jesteśmy już właśnie pod szkołą, bo to wszystko było zorganizowane na hali sportowej w szkole. Wchodzimy sobie do tego budynku i następnie wchodzimy do sali, gdzie już właśnie dobiega głośna muzyka. I w momencie, kiedy przekroczyliśmy próg, ja poczułem takie potężne emocje lanowe, jakie właśnie naprawdę nie doświadczyłem dużo razy aż tak jeszcze na lanach. Mianowicie wszędzie gra muzyka i co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, yy, mieliśmy ogrom komputerów na sali, naprawdę. Yy, grały i szkoły, i grali zawodnicy, którzy przyjechali właśnie jako drużyna, mega wszystko profeska. Zobaczyłem wtedy, że mam mm, do czynienia z naprawdę profesjonalnym lanem, że jest to najwyższa półka i zrobiło to na mnie mega wrażenie. Na początku oczywiście pochodziliśmy sobie wszyscy po sali, popatrzyliśmy tam niektórych zawodników kojarzyliśmy, to tam wiadomo troszkę może z tego Faceita, troszkę tutaj właśnie może z jakichś innych tych lanów, że ten jeden, drugi tutaj był zawodnik, prawda? No i yy, chodziliśmy sobie tam naokoło, no i usiedliśmy sobie koło takich chłopaków, co mm, grali mecz szkolny ze Śląska. No i my tam sobie właśnie, żeby nie przekraczać tamtej strefy, usiedliśmy sobie za nimi i tak właśnie sobie popatrzyliśmy, jak sobie grają chłopaki, bardzo pozytywnie, od razu tam jeden zawodnik zaczął tam później po meczu do nas, o siema, siema, piątka, my właśnie tutaj przyjechaliśmy ze Śląska, też jesteśmy właśnie zawodnikami, tutaj reprezentujemy naszą szkołę, więc naprawdę to jest mega, jak e, fajnie może działać e-sport na szkołę, jak wszyscy mogą się tutaj jednoczyć. Widzicie, szkoły z całej Polski rywalizują w innym miejscu, zawodnicy mają naprawdę świetne pole do popisu, do rozwoju i mm, mają naprawdę od szkoły możliwość rozwijania swoich umiejętności i realizowania marzeń od y, początku, tak? Dlatego jeżeli macie szkołę i um, szkoła, która chciałaby wspierać swoich uczniów w rozwoju właśnie e-sportowym, informatycznym, to jest naprawdę dzisiaj moim zdaniem najwyższa półka, jeżeli o, o to chodzi, tak? Jeżeli szkoła wspiera swoich zawodników y, pod takim kątem i cieszę się, że ten mm, point of view się zmienił na przestrzeni lat, że właśnie tak właśnie przyszedłem na tego lana, zobaczyłem, jak to właśnie wszystko wygląda, jak wszyscy mogą się jednoczyć z różnej części Polski i ilu różnych wspaniałych graczy, tak? No i dobra, siedzimy sobie. No i wiadomo, troszkę tam chodziliśmy, płaciliśmy mniej więcej, jak to wygląda. Wszystko oczywiście tam wiadomo, kompy najlepsze, tam trzysta F P S-ów, monitory sto czterdzieści cztery, naprawdę wszystko super śmiga, fajna muzyczka gra, komentator tutaj, prawda, właśnie z, ze świetnym głosem. Yy, fajna scena, fotele gamingowe, no myślimy sobie, wow, no naprawdę to jest, to jest, to, to jest profesjonalny turniej. No i idziemy sobie już pod nasze stanowisko, Stoi, staliśmy sobie tam właśnie. No i um, okazało się w ogóle, że ziomeczki, które, którzy grali mecz przed nami, którzy odpinali, to byli właśnie też ci, którzy grali na tym pierwszym lanie, na którym byłem, więc śmiechała, bo ten pierwszy lan był no troszkę daleko i to też właśnie pokazuje, jak fajnie zawodnicy podróżują po całej Polsce, żeby działać, żeby spełniać swoje marzenia. No i tam sobie właśnie mm, usiadłem już powoli na swoje stanowisko. Jeszcze tam jeden ziomuś właśnie, który yy, grał z tej szkoły sportowej, on akurat grał jako drużyna, ale też chodził do tej szkoły sportowej, yy, zapomniał się wylogować i właśnie mówię tutaj mistrzu, dobra, spokojnie się wyloguję, od razu go wylogowałem, tak więc piątka, pamiętajcie o tym właśnie, żeby się wylogowywać na lanie, bo nieraz ktoś zapomina zarówno na Steamie, jak i na Facebooku, na Spotify'u, czy co tam właśnie się logujecie załoga. No i siadamy sobie do naszego stanowiska.
No i wiemy, że pierwszy mecz gramy na dosyć mocną ekipę, tak? Usiedliśmy sobie, tutaj wiadomo, jeszcze szybka y, rozmowa, kto gdzie siada, wiadomo, fajna też tutaj inicjatywa każdego, że co, jak działamy, wiadomo, mamy igla, o, powiedział tutaj zawodnik, że dobra, ja tutaj będę iglował, słuchajcie, mnie będzie dobrze. No i yy, działaliśmy sobie. Pierwsza mapa, pamiętam, że wyszło jak gdzieś, że graliśmy casha. No i yy, zawodnicy tutaj, wiadomo, z tego przeciwnego teamu, o którym wspomniałem, dosyć doświadczeni, yy, fajnie zaczęli mecz, ciężko nam było odrobić. Mm, zagraliśmy ciężkie spotkanie, ciężko było coś zrobić, wiadomo, mapa cash i no akurat może jakoś tak nie weszliśmy fajnie w mecz, wiadomo, różne czynniki. No i pierwszy mecz zleciał, zakończył się porażką, tak? Piątka, piątka dla każdego. Mm, niestety przegraliśmy ten pierwszy mecz, no i wiadomo, jeżeli e, przegramy drugi mecz, odpadamy z grupy, tak? Więc usiedliśmy sobie tak wspólnie, mówiąc, słuchajcie chłopaki, no ważny mecz teraz, przegraliśmy ten pierwszy. Musimy tutaj coś e, podziałać fajnego, tak? No musimy się pokazać z lepszej strony na pewno. No i dobra, zaczynamy drugi mecz. Mm, gramy mapę Inferno. Weszliśmy w to spotkanie naprawdę mega zmotywowani. Um, wiedzieliśmy, że gramy o wysoką stawkę i że nie możemy tutaj zawieść zarówno siebie, jak i naszych bliskich, którzy, prawda, nas oglądają zarówno na właśnie transmisji, jak i tutaj właśnie na, na, na żywo. Yy, no i co dalej? Zagraliśmy sobie ten mecz, naprawdę wjechaliśmy w niego super, yy, weszliśmy w niego naprawdę z dobrej, z dobrej strony. Wygraliśmy ten mecz bardzo łatwo, yy, parę rund chyba tylko daliśmy przeciwnikom, więc mega fajny wynik. No i trzecia mapa, już tak troszeczkę się ściemniło, troszkę tam, wiecie, czasu spędziliśmy, yy, chodziliśmy sobie cały dzień tam po sali, wiadomo, i tak dalej. No i mm, już tam powoli te grupki się, prawda, mm, wykruczały, już coraz mniej graczy, bo wiadomo, tam już część podpadała. No i gramy trzeci mecz, emocje, wiadomo, gramy o wszystko, mecz o życie tak zwany. Yy, no i banujemy, banujemy, no i wyszło tak, że gramy Cobblestone. No i fajna mapka, gramy, emocje, tak, rundę za rundę, tu tego wyrównanie, ale później wjechaliśmy fajnie, no i wygraliśmy ten mecz. Naprawdę po pięknym klaczu tutaj Jacka, pozdrawiam serdecznie, wiadomo, Jacek. Świetny klacz w wykonaniu naszego zawodnika, tam z M-ką wyszedł. My wszyscy oczywiście, wiadomo, piątki tutaj cały czas. Ten mecz był taki naprawdę najbardziej emocjonujący, bo ten pierwszy był taki ciężki dla nas, drugi był taki, że łatwo nam te rundy szły, a trzeci był taki, że naprawdę daliśmy z siebie wszystko. No i Jacek to ograł taką fajną rundkę, yy, pamiętam jak dzisiaj z M-ką zabił dwóch zawodników. Oni gdzieś tam, prawda, szli, to był bodajże klacz jeden na dwóch i naprawdę tutaj fajnie to wszystko załatwił. No i tam te ostatnie rundy i wygraliśmy. I naprawdę cieszyliśmy się mega, ja pamiętam, podskoczyłem od razu z fotela, mega się ucieszyłem, wszyscy wiadomo, piątka, piątka, przytuliliśmy się po przyjacielsku, wszyscy bardzo się cieszyli, byliśmy sobie brawo, piątki i idziemy. I co właśnie zapamiętałem, to miny zawodników z drużyny przeciwnej, mianowicie mieli taką smutną minę, że zrobiło mi się ich szkoda, tak? Szczególnie zapadł nam w pamięć taki zawodnik, który naprawdę był takim typowym byczkiem I siedział tak załamany, że mm, nawet nie pokazał swojej twarzy. Mega mi się gościa szkoda zrobiło i nawet go pocieszaliśmy, pamiętam, i, i chłopaków, bo ja nigdy nie byłem taki jakoś, że prawda, żeby coś drugiemu zawodnikowi dokuczyć, czy tak jak właśnie wspomniałem również i na swoim fanpage'u, że zawsze szacunek do drugiego człowieka, do zawodnika, na którego się gra. I pogratulowaliśmy im, powiedzieliśmy, że naprawdę chłopaki graliście super meczyk i wygraliśmy, piękny styl, ale naprawdę szkoda nam też było tych chłopaków, bo widzieliśmy, prawda, no ciężki widok, jak tam po, po takim wyrównanym meczu, później troszeczkę rund poleciało na nasze konto i ostatecznie wygraliśmy ten mecz, tak. Ciężko to, to było dla nich na pewno, ale cieszę się, że ten mecz wygraliśmy, tak, bo był bardzo ważny. No i pogratulowaliśmy sobie, mega emocje. I co chciałem właśnie jeszcze powiedzieć, że mieliśmy naprawdę fajny klimat na lanie, nie tylko mm, z zawodnikami, ale jeszcze z adminami, bo tak, tak jak podaliśmy na swoje stanowisko, nie było ani jednego opóźnienia, mianowicie co do minuty praktycznie był rozgrywany kolejny mecz, byliśmy w dosłownym szoku, jak wszystko jest fajnie wykonane, jak yy, zgrabnie to wszystko idzie i chciałbym właśnie tutaj pozdrowić jeszcze wszystkich adminów, bo to jaki kontakt fajny złapaliśmy od razu właśnie na pierwszym lanie. Nie byliśmy ani jakimiś, prawda, zawodnikami znanymi, nikt tam nas jeszcze nie kojarzył po, po nikach, czy że graliśmy tam w jakiejś drużynie, czy gdzieś tam ktoś był trenerem i tak dalej. A naprawdę jako ludzie, jako przyjaciele, tak, spędziliśmy fajny, fajny czas i, i cieszę się, że naprawdę chłopaki tworzycie takie turnieje i tak fajnie właśnie tutaj działacie jeszcze z zawodnikami, więc mega propsy za to. Rozmawialiśmy sobie właśnie na luzie przy naszych stanowiskach, trochę żartowaliśmy, wiadomo, panie adminie, panie adminie, bo na początku ktoś miał różne mm, drobne problemy, nieraz, prawda, tutaj konflikt, coś tego i tam, już żeby tak nie mówić, panie adminie, przeszliśmy na, na ty, później już, prawda, wymieniliśmy się na, na Messengerze, na, na, na Facebooku daliśmy się do znajomych, wymieniliśmy się tam, wiadomo, po, po pewnym czasie, więc fajnie to, że takie przyjaźnie zostały, co prawda mega, mega propsy. I drugi dzień lana. Wróciliśmy do hotelu, naprawdę emocjonujący dzień. No i wiemy, że jutro czeka nas trudny mecz. No i została oczywiście ta ekipa pierwsza, na którą przegraliśmy. Zostało jeszcze parę różnych ekip, no i czekaliśmy na to właśnie, na kogo będziemy grać następny mecz. Wiadomo, była jeszcze ta pierwsza ekipa, taka mocna, na którą właśnie przegraliśmy, ta druga, o której mówiłem na początku. No i czekamy, byleby trafić na może jakiś taki mniej znany team. I okazało się, że gramy mecz na ten drugi najmocniejszy team. Yy, więc yy, zapowiadało się ciekawie. Yy, mecz już yy, nasz był transmitowany, jutrzejszy, bo zostało wiadomo mniej drużyn. No i tak, idziemy, tacy też zmotywowani. No słuchajcie, wiadomo, trafiliśmy na jedną z dwóch <laughs> kolejny raz mocniejszych ekip na, na lanie i wierzę, że damy się wszystko. Yy, I motywowaliśmy się, działaliśmy, naprawdę złapaliśmy jeszcze lepszy kontakt jak dzień wcześniej, zgraliśmy się fajnie.
Yy, I mm, zaczynamy mapkę, tak? Pamiętam, że pierwszą mapę graliśmy bodajże Train i zaczęliśmy taką fajną pistolką właśnie, że kolega rzucił mm, taktykę, jak już mieliśmy praktycznie parę sekund, że słuchajcie, ja biegnę tu, wy biegniecie tu, tu, tu i zrobimy tak. I my tak, no, no dobra, mniej więcej rozumiemy, co powiedziałeś, ale zrobimy to. I graliśmy taką pistolkę, że wygraliśmy pierwszą rundę bez żadnego deada, tak więc pięciu naszych zawodników przeżyło. Naprawdę fajnie weszliśmy to w spotkanie. No ale niestety później e, troszkę się posypało. Pamiętam, że miałem też fajnego klacza, którego wygrałem tam z tym e, zawodnikiem. Wiadomo, tam dużo osób przyglądało ten mecz, bo ci zawodnicy no tam troszkę znani na scenie, tak. E, już na paru lanach byli, jak nie kilkunastu nawet. Tam wiadomo, jeszcze chyba nawet z jeden sześć ziomeczki, więc naprawdę grali na spoko poziomie. My tam wiadomo, młode chłopaki przyjechali tutaj co niektórzy, prawda, na pierwszego, drugiego lana w swoim życiu i chcieliśmy tutaj właśnie też fajną przygodę przeżyć. No i niestety straciliśmy tu pierwszą mapę, wiadomo, została nam druga mapa. Działaliśmy sobie mm, i zaczęła się już prawie druga mapa. No i ja mm, tak jeszcze w międzyczasie zastanawiam się cały czas, kurczę, kto jest tym komentatorem? Ma taki fajny głos ziomuś i tak fajnie komentuje. Tak jakbym go skądś kojarzył. Ja. I tak sobie myślę właśnie, kurczę, nie no, muszę podejść. Podchodzę do tego ziomeczka, pytam się, proszę pana, a pan ma jaki nick? Właśnie mówi pan komentator, Flicha. No i okazało się, że to mój ziomeczek dobry, yy, z którym grałem matchmakingi od yy, bardzo długiego czasu, od kilku lat. Graliśmy to sobie właśnie raz na jakiś czas, więc od razu piona, siema, siema, co tam, naprawdę fajny kontakt, co ty tu robisz, prawda, co ty tu, taki fajny kontakt, od razu piątka. Yy, porozmawialiśmy sobie trochę, naprawdę fajnie komentował i właśnie pamiętałem, graliśmy jeszcze matchmakingi, że miał taki fajny głos lektorski i właśnie to później komentował. Naprawdę spoko, spoko ziomuś i tam, no mówię, dobra, ja idę na kolejne spotkanie, no i oby było dobrze, tak, no i gramy, jest kolejna mapka, gramy sobie to Inferno i tak, mecz na początku rundy na, na korzyść naszych przeciwników cały czas leci, jedna z drugą, jedna z drugą, jedna z drugą leci. Mm. Później przeszliśmy do C T, mecz stał się mega wyrównany, mianowicie wyrównany, wyrównany i doprowadziło to do tego, że mieliśmy dogrywkę. To był w ogóle szok na lanie, bo była mocna ekipa, która ma mega doświadczenie na scenie, są rozpoznawani, kontra ziomeczki, które, którzy przyjechali sobie for fun na lana, tak, że zebrali sobie ekipę, kolega jeden dołączył dwa dni przed lanem, tak. No i my też tak, kurczę chłopaki, nie, no jesteśmy w stanie to zrobić, możemy to zrobić, tak. No ale niestety mm, gramy dalej, poleciało nam parę rund głupich. Ja kryłem, pamiętam fajnie na tym B, mieliśmy troszeczkę problemy później w komunikacji, myślę, że to troszeczkę stres, troszeczkę Może właśnie to, że graliśmy mm, ze sobą nie tak długo aż. No i troszeczkę tam się coś posypało, ale mega był wyrównany mecz. Przegraliśmy go niestety na końcu. I zawodnicy po meczu też nasi troszeczkę mm, się przejęli, ale rozmawialiśmy sobie tak jeszcze na spokojnie, odpinając sprzęt, z wszystkimi na lanie, właśnie z adminami, z komentatorem, że chyba to był najlepszy mecz jak dotąd na lanie, że pomimo tego, że go przegraliśmy, to czuliśmy, że naprawdę rozegraliśmy dobre spotkanie, minimalnie go przegraliśmy, więc szkoda, bo ta druga mapka, rozmawialiśmy sobie właśnie o tym sporo, że mm, była w naszym zasięgu, a na trzeciej wiadomo mogło się troszkę jeszcze rzeczy ciekawych podziać. No ale szkoda, zabrakło minimalnie, ale właśnie tak jak żeśmy sobie rozmawiali luźno z ekipą, że to był prawdopodobnie najlepszy mecz na lanie i na długo zostanie zapamiętany, a na pewno zostanie zapamiętana nasza ekipa, która wiadomo fajnie się zachowywała i stworzyła również fajny klimat na lanie swoją obecnością, swoją grą i oczywiście swoją przyjaźnią. Pojechaliśmy do domu, po czym narodził się mój pierwszy team, Team Reform, w którym graliśmy wspólnie parę ładnych miesięcy. Mój pierwszy team, który założyłem, a historia tego teamu będzie poruszona w kolejnym odcinku. Kochani, dzięki śliczne za kolejny odcinek lan History. Zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania z dzwoneczkiem, do łapkowania, do komentowania, do wyrażania swoich opinii, o opowiadania o swoich lanach, o tym właśnie, co może jeszcze poruszyć w kolejnych vlogach. Dziękuję Wam ślicznie za to, że jesteście. No i standardowo wielkie pozdrowienia dla wszystkich adminów lana. Robicie mega robotę, jesteście naprawdę profesjonalistami i jesteście przykładem na to, jak powinien wyglądać turniej nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Pozdrawiam, mega props. Pozdrowienia do moich chłopaków wszystkich z teamu, wiem, że oglądacie. Pozdrawiam moich wszystkich właśnie teammateów oglądających. Yy, wiem, że właśnie nawet paru teammateów oglądało, nawet byłych z lana, tylko pozdrawiam bardzo serdecznie i tych z pierwszego lana. Yy, dzięki śliczne wszystkim i zapraszam jeszcze na Facebooka, facebook kropka com slash ziomku. Słyszymy się w kolejnym odcinku i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zdrówka, trzymajcie się, cześć, papa.